Dobra. Od razu, ale? No, bo nie chce mi się czekać później. Znaczy mogłem przed klubem, ale chyba lepiej na elektryków, nie? Lepiej na elektryków. Od razu. Od razu dzida na elektryków i tyle. A w sumie nie jest duża kolejka. Możemy poczekać normalnie, tak szczerze. Jest kawałek. Nie, to git. Szczerze mówiąc, wpierdalać się tam kawałek. Czy Adrian tam jest?
Czas mamy moim zdaniem.
Adi tam stoi? Gdzie jest Adrian? Te kultury chamie pierdolonej? No jakiej kultury, jak oni się widzisz, jak się tutaj... Jak tutaj wygląda wszystko. Znaczy to szybko minie, nie? Pytanie, czy ja chcę. Pytanie, czy mi się chce czekać, czy nie.
Ale wiesz co, on mógł, naprawdę.
Wbijaj się. Wbijaj się.
No.
Nie wiem. Bo już za mną się kolejka zrobiła, widzowie. Zajdź za niego bliżej wejścia. Ale w sumie ja zaraz wejdę. Nie ma co się pchać, tak szczerze. Chuj.
Nie no, z Damianem w sumie. Nie no, Damian robi tutaj przekręty. Ojejku. Ej, ale jestem rozjebany, ja muszę się napić. W sensie to nie jest tak, że wtedy lepiej się poczuję, ale potrzebuję jagerbombkę, widzowie. Adi czeka.
Ale mam warkoty, make-up super.
Co, idziemy do Damiana? Kurwa, Damian już przy wejściu. Wujek Luki za tobą? Co ty pierdolisz? Jaki wujek Luki? Do Adiego? Nie. Dzisiaj będę legit. Dzisiaj nie będę walić w chuja. Nie no, zaraz wejdę za 4 minuty. Pa. Przecież to jest spa. O. Jak już jestem tutaj, to wbijacie przed 10 osobami, to tak tam 20 to jest chuj. Para, para, para. No a jak? Aha. Czemu marszczysz gardło? Tu? Ja muszę się ogolić, widzowie, bo mnie to drapie, pa. Tu ma jakąś kurwa dziurę jebaną. Nie wiem, kurwa. Ty nie masz wejścia? VIP bez kolejki? Ej dziewczyny, bo ja sobie dzisiaj robię coś takiego, że sprawdzam wiedzę dziewczyn, a że jesteśmy w kolejce i się nudzicie pewnie, to możemy się... Tak, robię live'a i przy okazji sprawdzam wiedzę oraz inteligencję kobiet. Jesteście chętne w takim czymś?
No nie wiem.
No nie bój się, to są łatwe pytania dla przedszkolaków. W sensie, jak nie odpowiesz, to po prostu miej tą świadomość, że przedszkolaki to odpowiadają. Chodź, dawaj, zrobimy to.
No Kinia. Ja ci będę Nie, ja się wstydzę. Nie.
A łatwe na przykład. Takie, ile mieszkańców mieszka w Polsce, ile ludzi w Polsce mieszka? Ile jest Polaków w Polsce?
39 milionów?
No 38, między 38 a 39. To łatwe. A na przykład a w jakiej galaktyce mieszka? Jak się nazywa nasza galaktyka? Dobrze, dobrze. A jak się bronią pingwiny przed niedźwiedziami polarnymi?
Nie bronią się, bo po dwóch osobnych.
Kurwa, ty, dobra jesteś. A co to jest wataha?
No, wilki sobie chodzą razem, nie? Stado.
No grupa, no taka grupa, no. Dobra, dobra. A najinteligentniejsze zwierzę?
Człowiek, nie? Homo sapiens?
No tak. Kurwa. A jak nazywam mieszkańców Indii?
Indyjczycy?
Nie.
Nie, Indianie? Indii?
W Indii, no.
Hindusi nie. Nie wiem. Nie, Hindusi nie. Hindusi? Nie.
Dobrze, Hindusi. A widzisz, bo ty jesteś z natury blondynką, czy farbowaną?
Nie, nie. Farbowano.
A, okej, okej. Nie, bo wiesz, że są stereotypy, że blondynki są taką mało inteligentne i tak dalej.
No widzisz, jednak chyba nie jestem taką...
Na razie dobrze ten. A czym się różni koło od okręgu?
Koło jest pełne, a okrąg to jest...
Co?
Bo koło to jest pełne, a okrąg to jest po prostu obwód, nie?
No? Kurwa, ty. Z maty dobra, co?
Dziewczyny jednak coś wiedzą, nie?
A kto napisał W pustyni w puszczy?
Sienkiewicz.
Dobra, kim był Stanisław Danel?
Jeszcze raz?
Z kim był Stanisław Danel?
Stanisław Danel?
No?
No, kolegą był.
Dobrze. Niektórzy mówili, że sex friend albo brat.
Nie, bratem nie był.
Kurczę pieczone. Dobra, może tutaj...
Coś ci nie idzie skompromitowanie.
Nie. Ja właśnie, broń Boże, wiesz. Ja się cieszę, że jest tutaj odpowiadane. A ile człowiek ma chromosomów?
47.
A kto ma więcej? Mężczyzna czy kobieta?
Samo. Samo, nie?
Tyle samo mają?
No tak.
I mają 47.
No tak.
Czyli dodatkowy ty masz.
Było tak, że... Dobra, 46. Nie, 46.
Nie wiem, ja 46. No nie, tyle samo, 46.
Tak, no. Dodatkowy chromosom nie jest wcale...
Wiem, zespół Downa. Trisomia 21 chromosomu.
No. Mocno, mocno. A ile ma przegród w nosie?
Co?
Ile ma przegród w nosie?
Groda nosowa jedna.
No, dobrze. A co się skraca, im dłużej go ciągniesz? Nie? Nic nie masz pomysłu? Papieros. A to takie, wiesz, to już takie bardziej na ten. Czekaj. Ale jesteś całkiem dobra, muszę ci przyznać. Nie spodziewałem się. Czekaj.